Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie, Mateusz Cieślicki, Powrót Roberta kropka p l. Cóż, kolejna miniseria związana z grami. Tym razem F jeden dwa tysiące dwadzieścia. Dostąpiłem tej przyjemności, że mogę ją przetestować no, prawie miesiąc przed premierą, więc no, jestem ciekaw sam swoich wrażeń. Może krótko opowiem o mojej historii z tą serią od Codemasters, bo nie jest ona bogata. E, najwięcej grałem w dwa tysiące sześć, F jeden dwa tysiące sześć, coś takiego, nie wiem, czy to było od Codemasters, bo to było na studiach, no to wtedy się miało więcej czasu. E, potem sporo grałem w F jeden dwa tysiące dziesięć, miałem też F jeden dwa tysiące dwanaście, piętnaście i dziewiętnaście, tylko że w te trzy ostatnie to łącznie grałem może kilka godzin. Więc moje doświadczenie naprawdę nie jest duże. E, sezony, tak żebym sobie przejechał kilka sezonów, zrobiłem chyba tylko w dwa tysiące dziesięć. Em, I cóż, no nie mam dużego doświadczenia, ale podobnie jak z serią iRacing, też nie miałem zupełnego doświadczenia, zupełnie nie wiedziałem, o co chodzi. Teraz już przynajmniej dzięki temu iRacingowi mniej więcej wiedziałem, jak sobie ustawić wszystko, e, na tej, e, kierownicy i w grze. E, I spróbuję podejść właśnie do F jeden dwa tysiące dwadzieścia, ale nie na zasadzie porównań z iRacing, z Assetto Corsa czy, czy coś takiego. Tak jak już Wam mówiłem, według mnie każda z tych gier jest inna, każda być może jest przeznaczona do innej, em, klienteli, e, a ja podchodzę do tego zupełnie okiem laika i sprawdzę, jak mi się jeździ. E, zwyczajnie, czy daje mi to przyjemność, jak trudno jest uzyskać dobry czas, em, co mnie powala w tej grze, a co mi się nie podoba i tak dalej, i tak dalej. Przed tą jazdą, którą dzisiaj zobaczycie, przejechałem sobie dosłownie dwadzieścia minut tylko po to, żeby sobie ustawić kierownicę, e, ustawić wszystkie te asysty w grze i tak dalej, i tak dalej, żeby, em, no już tego nie, nie tracić jakby czasu na wizji. Więc dzisiaj przejedziemy się po torze Albert Park, e, torze, który bardzo lubię. Em, zazwyczaj, e, lubię go dlatego, że, e, zaczynał, e, w F jeden, e, i na nim najwięcej jeździłem po prostu. Mm, ale też mi się podoba jego płynność, to, że ma i ciasne, trudne zakręty i też bardzo szybkie łuki. No i zobaczę, jak mi się jeździ, a potem w kolejnych już odcinkach, jeszcze będą dwa odcinki tej miniserii, e, przejedziemy się po innych torach, e, przejedziemy też wyścig, no i zobaczymy, jak to tam się odbywa, e, i Wy będziecie sobie mogli porównać, jeżeli graliście w F jeden dwa tysiące dziewiętnaście, co się zmieniło w porównaniu z poprzedniczką. Ja przed tym odcinkiem przejechałem sobie kilka razy w F jeden dwa tysiące dziewiętnaście i coś tam będę mógł porównać, ale przede wszystkim chodziło mi o to, żeby przejechać się na czymś zbliżonym, żeby nie pokazywać Wam samych crashów. No to co? Zapraszam do gry. Jak widzicie, jesteśmy już w głównym menu gry i ja sobie na początek wezmę próbę czasową, żeby to, e, poszło w miarę gładko. Tu sobie wybieramy, może, może pokażę Wam, co sobie wybieramy. F jeden dwa tysiące dwadzieścia, jakieś klasyki, e, F dwa dwa tysiące dziewiętnaście, no ja idę w F jeden. No słuchajcie, nie mogę wybrać nikogo innego niż, niż Alfa Romeo Racing Orlen. Wybieram sobie oczywiście Australię, tak jak Wam zapowiedziałem, czyli to Albert Park w Melbourne. No i nam się wczytuje. Um, od razu mogę sobie, to jest fajna, nie wiem czy tak jest, ale przy wczytywaniu mogę sobie zobaczyć, jakie mam opcje. Ustawić ducha, wczytywanie już zakończone, także dość szybko. Preferencje sobie zobaczmy. E, asysty. Na czym ja jadę? E, wspomaganie hamulca mam wyłączone, A B S mam włączony, kontrolę trakcji mam wyłączoną, e, linię wyścigową nienawidzę linii wyścigowej mam wyłączoną, e, skrzynia biegów manualna, wspomaganie w boksach tak, bo bym cały czas y, miał kary, wyjazd z boksu również, wspomaganie D R S mam wyłączone em, i wspomaganie paliwowe mam włączone, ale z tym D R S-em to muszę się, muszę się po prostu troszkę nauczyć, bo nie, nie jeździłem wcześniej z D R S-em i no, widać, że to jest moja bolączka jeszcze. E, ok, mam włączonego mojego ducha, e, tryb telemetrii, ok, zamykam ustawienia i co? I idziemy. No to jedziemy. Już się trochę stresuję. Pierwsza taka moja, powiedzmy, że recenzja. Przycisk D R S-u mam w złym miejscu trochę, bo niewygodnie sięgać po niego. Trochę za wcześnie, ale może zacznijmy tak spokojniej, żeby potem móc przyspieszać i, i jakiś progres zobaczyć. Jak widzicie, tam jedzie mój duch. Oj, było blisko. Jedzie mój duch. Wcześniej udało mi się przejechać dość fajne kółko podczas tej poprzedniej jazdy. jeden dwadzieścia sześć zero z tego co pamiętam. No teraz będzie daleko od tego, już jestem sekundę w plecy. Ale to co, to, co naprawdę uderza dla kogoś, kto nie grał o, przez dłuższy czas w te gry, a ostatnie tygodnie powiedzmy, że spędziłem na tyle, na ile mogłem w iRacing, to to grafika jest naprawdę świetna. I to ja mam jeszcze tutaj... O, o dobra, zapamiętać, nie ścinać tak bardzo. Ja mam tutaj troszkę obniżoną tę grafikę, to nie jest optymalna, wow. Nie jest maksimum tego, co, co mógłbym włączyć, ale mm, to może od razu przejdę do ważnej rzeczy. Wymagania sprzętowe tej gry są dość duże, przy czym dość duże na, jak na takiego dziadka jak, jak ja, dinozaura, może tak stwierdźmy. E, szesnaście giga ramu, to sobie dokupiłem. E, to są wymagania zalecane. Minimalne to osiem.
E, do tego no, dość dobry procesor, tam minimalny niby jest i, e, i trzy Pentium, ale chyba, chyba to troszkę za mało by było. Ja mam i pięć i czuję, że tak, no właśnie. Kolejny aspekt, do którego przejdę zanim, e, jak skończę o wymaganiach, e, to, e, osiemdziesiąt giga miejsca na dysku twardym to oczywiście standard w tych nowoczesnych grach. Em, no ale karta graficzna też musi być dobra, no i generalnie te wymagania są dość wysokie, a ja, żeby wam to móc nagrać w, w miarę przyzwoitej jakości, no po prostu obawiałem się, że ten mój sprzęt nie wydoli, więc obniżyłem sobie trochę to wyświetlanie grafiki. To jest poziom średni, jest jeszcze poziom wysoki. Ja okiem moim laika nie widzę wielkich różnic, e, ale na pewno mm, no, bystrzejsze oko dostrzeże. Niemniej i tak na tych średnich, to są średnie ustawienia, jest naprawdę zacnie. E, mam wyłączone uszkodzenia, tak jak widzieliście, no bo chodzi o to, żebym trochę coś pojeździł, może tutaj spróbował jakoś, e, poprawiać swój czas, natomiast no, co chwila wizyty w boksie na naprawę to raczej nie jest to, czego chcemy, prawda? Teraz powinienem się skupić troszkę, może już następne kółko zacznę bez gadania i spróbuję sobie pojechać tak, jak to się powinno zrobić. Wyratowane. Bałem się skopać w tym ostatnim sektorze, dlatego pojechałem tak dosyć zachowawczo i przez to będzie ćwierć sekundy straty.
Trochę ten duch przeszkadza. To jest duch jakiegoś gościa, który grał już w tę wersję i po prostu jest on mi puszczony jako taki czas referencyjny. Pojechałem sobie bardzo spokojnie ten ostatni. No ach, tu mnie wyprzedził, no właśnie to wyjście skopałem. Ale powiem wam, no jest mój best. To fajnie, teraz się zdekoncentrowałem przez to, że miałem besta. O, ale to jest stały trik, działa nadal. Pamiętam, jak jeździłem w tą poprzednią wersję <laughs> F jeden, tą dawną, dawną, a to też tam jakikolwiek uślizg dało się, chociaż nie zawsze, <laughs> wyratować, em, wyratować po prostu hamulcem. Mam wrażenie, że F jeden cały czas jest, ma takie swoje punkty, w których jest jakby wylana woda, jest lód i tam jak się na przykład za dużo doda gazu, to jest spoko, to znaczy nie jest spoko, to się właśnie obraca człowiek. Natomiast w innych zakrętach ym, to zbyt szybkie dodanie gazu tutaj raczej nic nie zmienia. Nie wiem, czy tak jest w rzeczywistości, ale no jest to coś, na co od razu człowiek zwraca uwagę, że, że są takie zdradliwe miejsca po prostu na torze, gdzie tylko minimalny się błąd popełni i już jest się w bandzie. No te, ta jazda na niskich biegach, ja nie wiem, czy w Formule jeden naprawdę to ruszanie musi być tak ostrożne i tak spokojne, żeby nie doszło do e, uślizgu i do obrotu. Być może, nie wiem, ale no tu to jest chyba troszkę przesadzone. Powiem wam tak, e, pomijając wszystko, <laughs> to jedzie się bardzo fajnie. E, nie wiem, czy to wina tego, że coś tam w grafice przerywa, czy po prostu, ale czuję się tą prędkość. Czuję się, że to nie jest tak wszystko łatwo, pięknie i przyjemnie jak w poprzednich wersjach, tylko tutaj naprawdę i trzęsie, i to nie na kierownicy jakieś tam sztuczne ruchy, tylko czuć ten pęd wiatru i w słuchawkach też to słychać. Jest mega frajda, jak się jedzie, naprawdę.
A, zszedłem na trójkę i to był błąd. Dobra, no te uszkodzenia, tak jak mówiłem Wam, ja zaraz Wam też pokażę, jaki tu jest interfejs już w trakcie gry, ale te uszkodzenia to nie jest jakby moja bajka, wolałbym jeździć z uszkodzeniami, ale wtedy to, to bym Wam raczej nic ciekawego nie pokazał. No ale skoro w Virtual G P jeżdżą bez uszkodzeń, to, o, to ja sobie mogę też pojechać bez uszkodzeń. Dobra, spróbuję przejechać jeszcze jedno kółko, ponieważ ten czas, który mi dano, aby Wam pokazać no jeden bolid, jeden tor, jest trochę ograniczony, więc ja tutaj nie będę go nadużywał i sobie po prostu przejadę jeszcze jedno szybkie kółko. Zobaczymy, co z tego wyjdzie, a potem zobaczymy może z innej kamery jeszcze jedno kółko, żeby podziwiać ten bolid. Może zobaczymy sobie, jakie są opcje powtórki, interfejsu i tak dalej. Bo no to pewnie Was interesuje. Tak jak mówię, ja nie mam porównania z tymi najnowszymi wersjami. Łohohoho. Tam szkoda, ten trzeci sektor naprawdę zepsułem, bo mógłbym to pojechać szybciej. To co, może teraz się zamknę i spróbuję naprawdę to zrobić tak, jak się powinno. Zazwyczaj po takich słowach człowiek <laughs> wpada w bandę. A, patrzcie. Dobra, czyli pojedziemy for fun po prostu. Unieważnione. Ach, prawie wyratował. Dobra, to słuchajcie, teraz może z innej kamery sobie to przejedźmy. Z tej kamery nie będzie mi łatwo, bo <laughs> praktycznie nigdy nie jeżdżę na tej kamerze. I tu trzeba zupełnie gdzie indziej patrzeć. Gadam, więc nie słyszę, kiedy trzeba zmieniać biegi. No <laughs> już widać, jaka jest różnica, ale myślę, że każdy z Was, kto zmieni kamerę, niezależnie z jakiej na jaką, to będzie miał na początku ten problem. To niby wcześniej powinno być widać, a właśnie, kiedyś się uślizg zrobi, ale generalnie jest mi bardzo trudno jechać. O, unieważnienie. Tutaj absolutnie nie mówię, która kamera jest lepsza, a która gorsza. To każdy sobie jeździ jak chce, ale ja w Dircie też na przykład jeżdżę raczej na, na takiej kamerze, ale to z innych względów. Natomiast no, o, patrzcie, słupek ścięty, gdzieś tam jeszcze go podprowadziłem. A, nie ten, nie ten guzik. No ale nie jest łatwo, nie jest łatwo tak jechać.
Teoretycznie więcej widać, ale to tylko teoretycznie. No musiałbym się przyzwyczaić po prostu do tego stylu e, kamery. Ach, tutaj za bardzo. Dobra, będzie wyjazd na tor. Ok, to słuchajcie, przejdźmy sobie jeszcze teraz do menu, żebyście mogli zobaczyć, e, co tu się dzieje. E, Dyrektor wyścigu to jest e, coś, co... Tak, to jest mój... Nie ma tego poprzedniego wyjazdu, na którym miałem ten, te swoje najlepsze czasy, ale możemy sobie tak, użyć konfiguracji rywala, czyli po prostu ustawienia, wybrać kamerę, oczywiście są samouczki, to jest myślę, że bardzo fajna rzecz dla tych zaczynających przygodę. Ja bym musiał na pewno się nauczyć o, o E R S-ie, o zarządzaniu jednostką i tak dalej, oponami również, ale jeżeli ktoś chce poświęcić trochę czasu na początek, a pewnie warto, to, to może sobie tutaj coś, włączmy sobie jakiś przykładowy, ten, który mnie by najbardziej interesował, czyli E R S. Ok, mówi mi, um, co, co, o co tu chodzi, czyli coś takiego. Dobra, to nie będziemy Wam tutaj, e, pewnie będzie polska wersja językowa, tylko trzeba jeszcze trochę na nią poczekać. Preferencje sobie możemy wziąć, e, to już coś, co Wam pokazywałem, jakie asysty. Em, ja tu mam niestandardowe, czyli bez wspomagania hamulca, z A B S-em, e, z, bez kontroli trakcji, bez linii wyścigowej, manualna skrzynia i tak dalej, i tak dalej. Możemy sobie ustawienia grafiki, ja mam tutaj, tak jak Wam mówiłem, um, ograniczenie do stu klatek, um, oczywiście tysiąc dziewięćset na osiem, na tysiąc osiemdziesiąt, um, zaawansowane, no to właśnie to są te szczegóły, możemy sobie poszczególne, pu-, publiczność lusterka i tak dalej, um, obniżać, zwiększać. Ja mam średni poziom, ale um, jeżeli ktoś będzie miał dobrego kompa, czy takiego jak ja, ale po prostu nie będzie musiał tego nagrywać, to, to myślę, że mu mm, to wystarczy. Co to jest? O, proszę. To jest ciekawe. No i tak, telemetria. Możemy sobie ustawić, co nam się pokazuje, co nie. Bardzo fajne rzeczy. E, dobra, to wróćmy jeszcze na chwilkę do garażu, żebyśmy zobaczyli, co tam w garażu można ustawić. E, jakie tu mamy ustawienia? Oczywiście widzimy. E, spójrzcie, ja miałem ustawiony czas ducha, miałem ustawiony jeden dwadzieścia pięć i jeden. Gość zrobił jeden dwadzieścia <laughs> i sześć. Co za kosmita, jak on to jechał? No okej, Ferrari, ale wow! To ja się cieszyłem ze swoich jeden dwadzieścia pięć, a tu, <laughs> a tu proszę. No, cóż. Dobra. To trochę, trochę mnie to zbiło z pantałyku, powiem wam szczerze.
Ok, mój, mój przejazd i ustawienia. Możemy sobie te typowe takie ustawienia, mniejsza, mniejszy, większy docisk i tak dalej, większa prędkość, ale możemy też troszkę pójść w ustawienia niestandardowe. Wciskamy sobie F trzy, no i możemy obciążenie paliwem, aerodynamika, możemy sobie ustawić przednie, tylne skrzydło, przekładnie możemy sobie pozmieniać, geometrię zawieszenia, samo zawieszenie, hamulce, balans i tak dalej, no i opony oczywiście, więc sporo ustawień, jak ktoś chce się pogrzebać, jak ktoś chce sobie pogrzebać w tych ustawieniach, ktoś chce się naprawdę pobawić i e, zoptymalizować swoje szanse na dobry wynik, to jest naprawdę sporo, e, spore pole do manewru. Dobra, no to słuchajcie, to tyle z takiego krótkiego pierwszego filmiku mojego. E, Pierwsze okrążenia zupełnie, zarówno moje, jak i no, moje na tej grze. W kolejnym filmie myślę, że Wam pokażę może inny tor, inny samochód i może spróbujemy się pościgać po prostu, nagrać sobie jakiś wyścig. Także na dziś tyle. Dziękuję Wam bardzo za słuchanie. Do zobaczenia w kolejnym odcinku miniserii. Zapraszam na bloga. Tam oczywiście więcej informacji, nie tylko o grach, a przede wszystkim o Robercie Kubicy. Dzięki, do zobaczenia. Cześć!